Dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Was zaprosić na taką specjalną wróżbę z serii Pick a Card, czyli wybierz kartę. Moi drodzy, dzisiejszy temat dzisiejszej interaktywnej wróżby to rozkład regresywny, czyli dotyczący naszych przeszłych wcieleń i naszej karmy, czyli tego, jak one rzutują na nasze obecne życie, kochani. Do tego celu użyłam specjalnej talii kart. Jest to reprodukcja jednej z najstarszych talii tarota, Visconti Sforza. Jest to włoska talia, kochani. O niej gdzieś tam mówię w swoim filmie. Mamy 5 kart, kochani, mamy 5 flakoników i ja bym chciała, żebyście sobie wybrali jeden flakonik perfum, który jest ściśle powiązany z kartą, kochani. A więc mamy 5 flakoników do wyboru. Nie zastanawiajcie się długo, wybierzcie sobie jeden, a za chwilę przedstawię, odsłonię tajemnicę przeszłości. Kochani, a więc zaczynamy. Wszystkie osoby, które wybrały kartę numer 1, czyli ten oto flakonik Jimmy'ego zresztą, panie pewnie wiedzą. Moi drodzy, mamy kartę odwróconego diabła. Muszę Wam coś powiedzieć odnośnie tego rozkładu. Użyłam tutaj kartę odwróconych, ponieważ przy rozkładach karmicznych odwraca się karty. No dobrze, kochani, mamy bardzo, bardzo złą kartę. Od razu Wam mówię, czyli ta karma w poprzednim wcieleniu jest bardzo zła, niestety bardzo negatywna. Z poprzedniego wcielenia jest bardzo negatywna i co więcej, przy karcie odwróconego diabła nie jest do odpracowania w jednym z wcieleń, kochani. Czyli nie jest do odpracowania w pojedynczym wcieleniu, no mówiąc inaczej, tak? Może się ciągnąć przez kilka kolejnych wcieleń. Dodam, kochani, że z reguły wcielenia następują naprzemiennie, czyli jak teraz jesteśmy kobietą, w poprzednim życiu byłyśmy mężczyzną, tak? Te karty mogą pokazywać niekoniecznie poprzednie wcielenie, ale mogą pokazywać najważniejsze wcielenie, które rzutuje tak w znacznym stopniu na wasze wcielenie obecne. No dobra, moi drodzy, a więc mamy kartę diabła odwróconego.
która, kochani, no, ma bardzo wiele negatywnej karmy, która pokazuje, że moglibyście, że byliście osobą po prostu złą osobą, uzależnioną od nałogów, od seksu, człowiekiem, który miał, mówimy o przeszłości, miał bardzo dużo na sumieniu. Człowiek, który ogólnie emanował bardzo złą energią, mógł to być przestępca, oszust, jakiś wyzyskiwacz, to ktoś, kto nadużywał władzy, kochani, łotry, zbrodniarz, sadysta i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, jak to rzutuje na wasze wcielenie? No niestety negatywnie rzutuje na to wcielenie. Ok, bo coś nam przerwało. Jak to się ma, kochani, do obecnego życia? No możecie być skonfrontowani z bardzo ekstremalnymi sytuacjami czy wydarzeniami. A moi drodzy, musicie także sublimować swoje popędy i kontrolować je, a swoją energię wykorzystać w pozytywnych, a nie negatywnych celach, tak? Diabeł często też mówi o uzależnieniach, także czy jakichś trudnych rozwodach, czy jakichś trudnych sytuacjach, o nadużyciach i tak dalej, i tak dalej, o jakiejś toksyce, która w jakiś sposób przejawiła się w waszym życiu, której będziecie poddani. Pamiętajcie, że możecie się wyzwolić pod wpływu tej negatywnej energii, która was tutaj więzi. Ok, dobrze. Należy tylko umiejętnie ją kontrolować. I tutaj sobie jeszcze <clears throat> dociągnęłam jedną kartę, a mianowicie pochodzenie. Kim byliście z pochodzenia, z jakiej klasy społecznej w poprzednim życiu, i pokazują nam się buławy. Kochani, buławy oznaczają ten najniższy szczebel społeczny, czyli chłopstwo albo jakąś mieszczańską, kochani, biedę. Także no niestety, ale to wcielenie na pewno nie było pozytywnym i bardzo negatywnie rzutuje niestety na wasze obecne życie. Tutaj jest dużo do przepracowania, dużo do zrobienia. No dobrze, przechodzimy dalej. Osoby, które wybrały kartę numer 2, czyli ten oto piękny perfum, kochani, Lagerfelda. Mamy kartę, uwaga, uwaga, Mamy kartę odwróconej cesarzowej. Ja Wam pokażę może tą kartę, jak ona wygląda. Jest to karta odwróconej cesarzowej. Stan pochodzenia. No to mamy stan duchowny, bo tu są kielichy. Ale kochani, ciekawostka, no, cesarzowa jest archetypem matki w talii tarota. Mamy cesarzową odwróconą. Pamiętamy, że rozpatrujemy, jeżeli kobiety mnie oglądają w większości, to rozpatrujemy wasze wcielenie męskie, czyli kochani, najprawdopodobniej jakaś osoba duchowna, ale był to mężczyzna, czyli byliście mężczyzną. Ok, o czym mówi karta cesarzowej? No tu mamy problem tego typu, że po pierwsze, karta cesarzowej w odwróceniu może pokazywać despotyczną matkę albo taką kobietę, taką osobę, która albo ma problemy z zajściem w ciążę, albo ma niechcianą ciążę i która źle traktuje swoje dzieci, która je odtrąca. Kochani, jest despotyczną matką. Osoby, które wybrały kartę numer 2, czyli ten oto piękny flakonik Lagerfelda, kochani. Patrzymy, co jest. Jest cesarzowa odwrócona, czyli po pierwsze, karty wskazują nam na wcielenie kobiece, czyli na wcielenie żeńskie, i po drugie z szlacheckie albo duchowne pochodzenie. Także, kochani, mamy odwróconą cesarzową. Cesarzowa jest archetypem matki w talii tarota. Niestety jest odwrócona, czyli pokazuje nam kobietę władczą, przede wszystkim despotyczną, tyrankę, złą matkę. Złą matkę. Pokazuje nam kobietę, która albo nie chciała mieć dzieci, albo zeszła w niechcianą ciążę, albo, kochani, w ogóle nie miała dzieci. W każdym razie nie miała instynktów jakichś macierzyńskich. W każdym razie, no moi drodzy, odwrócona cesarzowa przejawiać się będzie w obecnym życiu jako problem z macierzyństwem lub w relacjach z własną matką. Czyli tutaj mamy jakiś problem.
Do odpracowania, jeśli chodzi o dzieci. To jest karta dzieci w talii tarota, szóstka kielichów i to jest również karta karmy, czyli ta karma też jest silna. Co jeszcze karta cesarzowej, odwróconej również, pokazuje na materializm, czyli ten aspekt finansowy był bardzo ważny w poprzednim wcieleniu do tego stopnia, że cesarzowa odwrócona mogła ten majątek albo stracić, kochani, albo go roztrwonić, albo została wydziedziczona. Także no tutaj bardzo dużo egoizmu jest w tej karcie, bardzo dużo. No i to na pewno będzie rzutowało na obecne wcielenie, kochani. Jaka rada? Kochani, jaka rada? Nie należy skupiać się za bardzo na sprawach materialnych w tym życiu oraz zadbać o relacje z dziećmi oraz o relacje z własną mamą. Także tutaj mamy taką radę, która wypływa z karty cesarzowej. No dobrze, przechodzimy dalej. Kochani, wszystkie osoby, które wybrały kartę numer 3 i ten piękny pomarańczowy flakonik. <laughs> Mamy kartę zakochanych, kochani. Oczywiście w odwróceniu, tak? Klasa społeczna, miecze, czyli rycerstwo, szlachta, arystokracja, wysoko. Okej. Jaka płeć? Karty nie wskazują, jaka płeć. Także albo mogliście być kobietami, albo mężczyznami. Moi drodzy, no mamy tutaj kartę zakochanych. Co to oznacza? Karta zakochanych jest kartą wyborów i kartą miłości również, tak? W odwróceniu oznacza osobę, kochani, która nie liczyła się z uczuciami innych ludzi i z potrzebami innych ludzi we wcześniejszych wcieleniach. No mógł to być po prostu jakiś uwodziciel, jakiś przeniewierca, a kochani, jakiś utracjusz, jakiś wyzyskiwacz, jakiś pieniacz. Te karty tak nam tutaj wskazują i jakiś bigamista również. Zobaczcie, tu mamy scenę zaślubin, natomiast w odwróceniu ta karta może pokazywać po prostu nieuczciwość, tak? Czyli no kogoś, kto Kto miał może więcej niż jedną małżonkę, moi drodzy. I jak to rzutuje na jego życie obecne, ma duży dług w stosunku do swojego partnera obecnego. Czyli tutaj na pewno będą problemy w związkach osobistych, dopóki ich nie spłacicie, możecie być uwikłani no, w przykry dla Was w skutkach związek miłosny lub nie jeden, lub po prostu będziecie spotykać takie osoby, które teraz będą krzywdziły Was, kochani. Popatrzcie sobie tutaj na kartę. Ktoś przez Was niestety płakał, także cierpiał. No i to jest do odpracowania dług wobec partnera, wobec partnerów. No dobrze, idziemy dalej. Osoby, które wybrały kartę numer 4. Kochani, mamy transformację śmierć i mamy królową mieczy, czyli wysoko również. Stan rycerski, szlachecki lub arystokracja. Najprawdopodobniej, kochani, albo rycerz, tu mamy miecz, albo królowa. Tu mamy królową, także bardzo możliwe, że ta karta wskazuje na królową, ale taką osobę, która dużo przeżyła w poprzednim wcieleniu. Nawet bym powiedziała, że doznała jakichś ekstremalnych doświadczeń w poprzednich wcieleniach lub w jakimś jednym konkretnym. Natomiast, kochani, no Królowa Mieczy jest przede wszystkim bardzo mądrą kobietą, silną, humanitarną. Umie współodczuwać z innymi, ale jest też kobietą zimną, nie okazującą uczuć. Być może dlatego, no, że te bolesne doświadczenia ją tak bardzo już ukształtowały, kochani. No tak, także to wcielenie bardzo rzutuje na obecne życie. Co to oznacza? To jest ciekawe, bo karta śmierci mówi o przetrwaniu. Jest to karta przetrwania. A być może w obecnym życiu jesteście konfrontowani z takimi wydarzeniami ciężkimi, lub walczycie w jakiś sposób o przetrwanie. Również możecie być konfrontowani, kochani, z takimi nagłymi zmianami, ale takimi poważnymi zmianami życiowymi, które wywracają życie do góry nogami i wymuszają w was transformację, zmianę oraz rozpoczynanie wszystkiego, dosłownie wszystkiego od początku, tak jakby odrodzenie się.
na nowo po jakichś ciężkich przeżyciach. No to jest dosłownie walka o przetrwanie, ale to ukształtuje, czy ukształtowało już w Was na pewno bardzo silny charakter. No, osoby, które wylosowały czwórkę, na pewno są bardzo silne psychicznie. Okej, tak wyszło. Pierwsza karta, która się nie odwróciła, kochani, to jest ważne. Kochani, kto z Was wybrał flakonik numer 5, kartę numer 5, mamy odwróconego pustelnika, czyli znowu karma do odrobienia w postaci odwróconego pustelnika. Kochani, odwrócony pustelnik, no pustelnik jest postacią oświeconą, jak jest w pozycji prawidłowej. Natomiast jak się odwraca, oznacza wiele rzeczy. Przede wszystkim wskazuje na to, że w którymś z poprzednich wcieleń byliście osobą, która zaprzeczała wartościom duchowym, mogła być poddana długoletniej tułaczce, albo mogła być na wygnaniu, mogła być zarozumiała, mogła być próżna. Kochani, na pewno nie była to osoba, która była samoświadoma i w tym wcieleniu ma za zadanie nauczyć się przede wszystkim pokory i cierpliwości. I możecie być konfrontowani z takimi wydarzeniami, z takimi sytuacjami w obecnym życiu, które was tej cierpliwości i tej pokory do życia nauczą. Do życia, do wartości duchowych. No, w tym życiu tutaj bardzo dużą rolę będzie na pewno odgrywała samoświadomość, ale pustelnik to też samotnik. To też samotnik. Także ta samotność, to wyobcowanie z poprzedniego wcielenia może też rzutować na to obecne w postaci ucieczki, izolacji, wycofywania się od ludzi. Będziecie się bali, albo boicie się, że ktoś was może skrzywdzić i dlatego się odsuwacie. No, to ma tutaj potwierdzenie w tej karcie, kochani. Także waszym zadaniem jest rozwijać się duchowo, rozwijać waszą samoświadomość, nie izolować się od ludzi, również nauczyć się cierpliwości i pokory. No i bardziej ufać innym. Bardziej ufać innym, kochani. Także No to na pewno będzie dłuższy proces, bo pustelnik jest taką kartą, która wszystko odwleka w czasie. Ale no takie macie zadanie na obecne wcielenie. Ciekawe. Jaka, moi drodzy, ojej, przestraszyłam się, bo kot coś robi. Jaka klasa społeczna, inteligencja. Tu nie musiałam już dociągać małego arkanu, bo karta pustelnika pokazuje na środowisko naukowców i inteligencję. Także tylko ciekawe, czemu ta postać była taka próżna i odrzucała, może to był jakiś naukowiec, który kompletnie odrzucał wartości duchowe, no nie wiadomo. W każdym bądź razie teraz musicie to przepracować i być bardziej samoświadomi, kochani. Takie mamy przekazy z kart Tarota Visconti Sforza. Mam nadzieję, że Wam się podobało. <laughs> Oczywiście po indywidualne prognozy zapraszam na moją stronę na Facebooku Beata Fortuna. Pozdrawiam serdecznie.